O kurwa, chłopie.
Ej, uważaj!
Yo!
Ale czemu? One pozdychały czy co? Czy ktoś się pozabijał?
No nie wiem, ty może ktoś się potruł.
Może otruł ktoś się...
Na wstępie chciałem was przestrzec przed wchodzeniem do tego typu budynków w nocy. Niejednokrotnie są one zamieszkałe przez osoby lub zwierzęta, które mogą nie być zadowolone z waszej obecności. My wchodzimy tam na własną odpowiedzialność i staramy się zachować jak największe bezpieczeństwo. Pamiętaj, urbex to nie wandalizm. Moi drodzy, 5000 polubień i w kolejną niedzielę wpada następny film, tym razem w nocy.
Witam bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj wracamy do urbexów. Mamy bardzo fajną miejscówkę w ogóle, która jest praktycznie że koło nas. Stwierdziliśmy, że pojedziemy zobaczyć. Tutaj widzieliśmy, ja to widziałem przynajmniej chłopaków z SRC Urbex. Jak coś, to możecie też wbić do nich, tak w ramach podziękowania, bo chłopaki chcą nam pomóc. I przede wszystkim, jak tutaj stawicie dużo polubień, to oni używają takiego radyjka, które nazywa się SB7, które służy do rozmowy z duchami.
Czy mogę usłyszeć żeńskie imię? Nie kłam.
Czajcie, to na przykład nocka, jakiś nawiedzony budynek. My, oni i duchy, które mówią do nas. Przecież to byłoby naprawdę przypołowe, jakby zostawicie naprawdę dużo polubień, tak w ramach po prostu szybkiego powrotu. Idziemy. Rzeka płynie, ptaki śpiewają. Miastowi mogą pozazdrościć na pewno, bo oni to jedyne co słyszą to kurde ambulans i policja pewnie cały czas. Panie i panowie, naszym oczom właśnie teraz ukazuje się budynek. To jest tak w skrócie, jeśli chodzi o historię tego budynku. Inaczej, za wiele historii w internecie nie ma, bo o tym nic nie piszą. To jest bardzo dobrze zachowane podobno, przynajmniej z zewnątrz z tego co widzę, bo ani się dach nie sypie, ani nic. Ale to jest stare, opuszczone gospodarstwo z domem, takimi typowo po prostu budynkami pod gospodarstwo i młynem, który podobno tutaj jest. Ale już naszym oczom ukazuje się właśnie brama wjazdowa, która jest zamknięta. I to może być delikatny kłopot.
No ale z drugiej strony mamy wejście, chyba.
Myślisz?
No, popatrz, jak to wygląda, to jest zrobione tak do połowy i tam wygląda, jakby był jakiś plac.
Ciekawe, czy to jakąś nazwę nosiło na przykład, nie? Bo pamiętasz te pałace, które zwiedzaliśmy kiedyś? To one się nazywały na przykład Pałac von Hilda, czy... A tutaj na przykład nazwy żadnej nie ma, ale jest fosa.
Trzeba już teraz taki challenge zrobić, że kto zrobi ten challenge, dostanie tam powiedzmy, nie wiem, z 200 zł albo stówę i musi wejść do tego bagna tutaj na dole.
Odgradzać. O Jezu, fuj!
Czaisz?
Fuj, ty, le!
Zrobiłbyś to?
Za 200?
No nie no, ja...
Nie, no przecież stary, jak tam jakieś bakterii pewnie jest tyle, że masakra.
No ale jakbyśmy wzięli kogoś, kto by to zrobił za 200?
No to nie, no bo później byśmy jak kamuś poszli do pierdla.
Za bagno?
<laughs> No tak, za zmuszanie ludzi do po prostu do wykonywania jakichś popieprzonych...
Chyba żeby... Jak zmuszanie do pracy, oferta pracy.
No to jak oferta...
Szansa na zarobek, to jest...
No to stary, a kamuś co zrobił? Kamuś powiedział niepełnosprawnemu, że ma po prostu zjadać kupę i go do pierdla zamknęli teraz i usunęli mu kanał.
No... Ale <laughs> chyba jest co innego jak zjadanie kurwa, wchodzenie do bagna.
No ale on też na przykład tarzał się w tym, w kozetce od kota.
No ale... On jest nieuczciwy, a my byśmy to zrobili uczciwie. Ale z drugiej strony tam się da wejść normalnie.
Ktoś chyba próbował, ale chyba raczej nie wygląda to na główne wejście. Znaczy to jest główne wejście, ale wydaje mi się, że to nie jest wejście, którym powinniśmy wejść.
<laughs> Co za głupota. Tam o chyba trzeba.
W ogóle jakaś abstrakcyjna sytuacja całkowicie, bo z tamtej strony jest wielki mur, jak też widzieliście. A tutaj wygląda na to, że tu nie ma żadnego płotu nawet, czyli na cholerę ten mur, skoro tutaj nie ma nic. My tu żyjemy i eksplorujemy zgodnie z zasadą, że po prostu my wchodzimy i zostawiamy tak, jak wszystko jest po prostu pozostawione, więc my sobie wejdziemy.
Jest tak.
O kurwa.
No pokrzywy są konkretne.
No tak jeszcze z 2 tygodnie, chłopie, to byśmy musieli ten kombinezon taki jak COVID sobie załatwić, żeby wszyscy pokrzywy przebić.
<laughs> W ogóle w Anglii budynki, które są niezamieszkane.
Są puste.
<laughs> No i to się wiąże z tym, że tam bezdomni mogą na chillu siedzieć. To wygląda
Tam podobno to jest chyba dom?
zabite dechami, lipa, czyli tam nie byłoby nic widać bez latarki.
No.
O ile w ogóle tam wejdziemy.
Tu jest stodoła.
Tu coś jest. Paki garaż, chłopie. Patrz, czy tam jakiegoś motoru nie ma, chłopie. Ale to wygląda jak w Assassin's Creedzie, chłopie.
To coś widać w ogóle? To coś widać w ogóle? Tu uważaj, bo tutaj chociaż no nie jest źle, ale zobacz na to, że tu są jakieś takie stare mega. Pamiętam, że już bardzo dawno temu się używało takich tych narzędzi do uprawiania pola, nie? To jest już taka nowoczesna w miarę.
Fajnie wygląda.
W sumie dobrze, że tego nikt nie ukradł, nie? Bo to jest jednak bardzo fajne takie, wiesz, zazwyczaj wchodzisz do takich budynków, jest pusto. Nie, no ale to nie jest beczka, tylko to jest dmuchawa do tego, do zboża.
Skąd wiesz?
No bo mam wujka, który ma rolę. I tak to zazwyczaj wyglądało, że do tego się po prostu wrzucało zboże i tam była rura podpięta. I na przykład ją ci wydmuchiwało na strych. Cześć, albo na przyczepę. No tak to...
To raczej na przyczepę. Ale patrz, ile w ogóle siana jest.
Nie no, na strych tak samo, przecież jak masz mocno dmuchawać, ci normalnie na strych ci wypchnie. Bo to co to taką łopatkę? Czy to masz, bo tu masz potężny silnik, znaczy silnika już pewnie nie ma. Ale
No na pewno, chociaż?
to jest potężny sprzęcik, no. Jakbyś tam opie rękę włożył, to wydaje mi się, że mógłby być przypał.
Fuj, ptak martwy tu leży. Ale wielki, taki fajny ptak.
I już mamy tytuł, znaleźliśmy trupa. <laughs> Podczas urbexu, ty.
Chłopie, a co to jest za ptak?
A to nie jest myszołów?
Oczy ma wyjedzone normalnie.
No też pewnie robaki go zjadają.
Ale miejsce ma na śmierć, chłopie, w takiej stodole.
Szkoda, gołębie to tam jebać, ale myszołowy są przydatne.
<laughs>
<laughs> Ja mam wrażenie, że ta miejscówka ogólnie jest tak zachowana, bo o niej chyba nie jest zbyt głośno.
Możliwe, ale pa, wejście jest.
Znaczy, no tak, bo mówię, bo zobacz, że to jest wszystko...
I chłopie antena. Czyli jakbyśmy tam przynieśli telewizor, to jeszcze możemy zrobić nockę z TVN-em.
<laughs>
Chyba, dawaj to wybijamy.
Teraz chwila prawdy, czy nam kamera złapie w ogóle ostrość? Ale tu jest chłodno, o Jezus.
O, ale wiesz co? Jest klimat kościelny, co?
No, ej, pachnie jak na przykład w takim domu babci.
Jak w kościele, identycznie. W takim domu, ale mi bardziej kościołem to pachnie.
No. Zobacz, ktoś mnie złapał.
To nie ktoś, tylko o śrubkę plecak zahaczyłeś.
Wiem, wiem, ja sobie robię.
To się złapał.
<laughs> Ale tu jest old school.
Ale sztos!
Patrz, jak tu jest pięknie.
To jest co?
Oj, tu jest piwnica.
Ja ci właśnie... Czyli to będzie czekać od tego, od strony tego bagna, czy to jest z której strony?
Nie, nie, bagno z drugiej strony.
Ej, myślisz, że ktoś tutaj sypia?
Nie no.
Jaki stary pies, przecież to jest genialne. Jak zachowany fajnie.
No.
Ej, zajebiście.
Mówię, że tutaj
O, denatura.
takie relikty, o takich rzeczach, o takich miejscach nie można mówić, że one są, bo wiesz, to się później kończy tym, że przyjeżdżają Jany i kradną.
No.
Dlatego najlepiej po prostu tego nie ruszać.
No ale tego pieca by nie ukradł, ale mogliby zniszczyć.
Ale patrz, jak to w ogóle, to jest tak dobrze zachowane.
Ale zajebiście.
Patrz, ten fotelik jest przecież świetny, nie? No, inaczej, on jest w bardzo dobrym stanie przede wszystkim. Kocyk taki babciny. Takie na przykład w Rosji bardzo często mają na ścianach powieszone.
No. Nie wiem, czemu Rosjanie mają zajawkę na takie coś. Nawet zobacz, czy jest światło.
Nie, no co ty. A spróbuj.
Ale nie, bo tu i tak nie ma żarówki. A daj tam palce, sprawdź, ja włączę. <laughs>
<laughs> Porada elektryka. Patrz, jeszcze węgiel ktoś naszykował do palenia. Co jest, ty?
Ty, przecież to kamień.
Ej, ciekawe, ile to jest tak opuszczone.
Nie.
Przecież to jest jakiś totalny sztos, nie? Zobacz, że ktoś sobie naszykował węgiel i może na przykład umrzeć w czasie albo coś.
Mi się wydaje, że ktoś tu po prostu zamieszkuje. Ten... Ale nie wiem w sumie, bo nie widziałem w tej miejscowości żadnych bezdomnych. To nie jest jakiś Berlin czy Londyn.
<laughs> Nie, no nie da się ukryć, no.
Patrz, jakieś holineksy. A ciekawe z jakiego roku ty?
Ale stary. No zobacz.
2012.
Ej, tak stosunkowo niedawno w sumie. Co to jest? 9 lat.
9 lat.
To niedługo. Tutaj widzę, ktoś na piwerko sobie przychodzi. Butelki jeszcze możemy zabrać, to posprzedajemy najwyżej.
Z Raciborskiego.
No, to jest 50 groszy chyba, nie?
Tutaj razem jest złoty 50.
A reklamy, zazwyczaj reklamy na filmach wyłączają, to możemy chociaż butelki posprzedawać. Co jest? To jest styropian do ogrzewania.
Gdzie?
No z tyłu za tobą.
O lol, patrz, cały.
No. Jest koks miejscówka. Wiesz co, mi się wydaje, że kurde tutaj w nocy mogłoby być kurde zajebiście.
A, to dużo takie. No tutaj, ej, chłop.
Ej, ci panowie kurde, oni z tym... Jak jest tak, jak mówiłem przed chwilą. Stary, to jest suszarka!
Weź mnie nie strasz, myślałem, że ty coś, chłopie.
Patrz! To służy do suszenia, chłopie. Tutaj się wkładało rzeczy i cisnęło i wyciskałeś wodę z tego.
Skąd wiesz?
No, wiem, chłopie, bo moja babcia takie coś miała.
A.
No tak, tutaj wkładałeś na przykład koszulkę i wyciskałeś wodę z niego.
Aha.
Bo wiesz, kiedyś pralki nie miały takiego wirowania, tylko miałeś takie bębnowe zwykłe. To się od góry wsadzało.
Ale bajer.
I tutaj, jak na przykład miałeś, wyciągałeś takie mega mokre ciuchy, wkładałeś koszulkę i wyciskałeś wodę.
A to są jakieś wałki czy rolki z papieru toaletowego?
Nie wiem, wsadź palec, zobaczymy.
<clears throat>
No i teraz przekręć.
Nie zaciągnie, ale nie, to jest coś, fajny materiał.
<laughs> Ja w ogóle jakoś dziwnie, czemu ktoś odgrzewa od wewnątrz? Zwróciłeś uwagę na to?
Nie wiem, słyszałeś to?
No.
Nie zwrócił?
Trzeba się ogrzewał. A właśnie, ale to nie jest... O lol!
To jest odgrzane,
Bez sensu, nawet tego nie zauważyłem.
No teraz tak właśnie rozkminiłem, że coś tu jest nie halo.
Garbonel Olive Noel.
Fines Spanisches Oliven Oil.
Patrz, jakie to już jest ten, zardzewiałe całe.
O, to nie jest... No nie jest zapisane. Oliwa Español. Zobacz. Jest napisane jak byk. Oliwa Español. Czyli to jest chyba oliwa z oliwek.
Dobra. Bardzo możliwe.
Pfalz und Weinkellander. Tutaj może jakiś Niemiec mieszkał, co?
Ty, a to nie jest ten budynek?
A the Heart... Nie wiem, co to... <laughs>
<laughs>
Ale to może być z jakimiś ciekawostkami jeszcze tego.
Kartofel. Nie, to chyba nic nie ma ciekawego.
No. Ej, ty patrz jaka łazienka.
Ty, kibel to jest odrestaurowany.
Telefon? Dwa w dwa, stary. Tutaj jakiś biznesmen musiał mieszkać chyba. Że na dwa telefony naraz gadał. To, że tu jest ten węgiel naszykowany i że to jest tak wszystko zachowane, mi się wydaje, że to może być kwestia tego, że ktoś po prostu mógł tutaj sobie po prostu umrzeć. Mógł sobie na przykład, wiesz, naszykować wszystko i sobie umrzeć, nie? Stary, to jest Nesquik! Kurwa, wiedziałem, patrz! Pamiętam, to jest moje dzieciństwo.
No ewidentnie jest napisane.
Ale tego nie było napisane, nie widziałem tego wcześniej.
Pa, jeszcze jest, chłopie.
No to już chyba po terminie delikatnie może być.
Uj, chłopie.
Teraz z Nesquika się zrobił Bełtquick.
Ostatni raz miałem taki odruch wymiotny, jak się Bartek spierdział, chłopie, nie? I teraz znowu. Tak to wygląda stosowo.
No, tu jest już kurde creepy.
Ty, a żeby pod tą wanną było to, o czym ty mówiłeś?
A czujesz, jak śmierdzi tutaj? Tak, są wszystkie prowadnice z tego młyna.
Patrz, idzie do góry.
Czekaj, bo ja to muszę rozjaśnić trochę, bo tu nic nie widać.
Ale widoczek.
Do góry chyba idzie wejść.
Dlatego, że ja nie wiem, czy to jest stabilne. Ryzykujemy?
Nie no, co ty, przecież wygląda na bardzo dobrze zachowany.
A wyglądać sobie może, a jak spadnie? Ty, a da się otworzyć te drzwi?
Ale coś, kurde, wiesz co, mnie ten zapach trochę przeraża.
A pod tą wanną może być ten gościu, który sobie tu mówi, że spoczywa. Ale kto wie, a co tak śmierdzi?
Nie wiem.
Nigdy nie czułem takiego zapachu.
Dziwny. Wołek zbożowy. To największy
Wróg ziarna w składzie.
wróg ziarna w składzie. Wygląda na to, że jest bardzo dobrze zachowany i wygląda na to, że ktoś chciał to wyremontować ewidentnie.
No, ale zajebiście. Tu jest miejscóweczka niesamowita, że to się w ogóle wszystko trzyma.
No. No bo mówię, bo to jest w ogóle chyba nie jest nagłaśniane w żaden sposób, że tak to wygląda.
Patrz, gniazdo ptaszków.
Mhm, no, jest.
Dobra, dawaj, byleby tam nie było jakichś szerszeni ani, nie wiem, tarantul albo coś takiego. Ale ten zapach wydobywa się z góry, nie?
No.
Im wyżej? Idź.
Ty, żeby mi teraz kogoś nie znaleźli, chłopie.
Dobra, weź chłopie, nie wkręcaj nawet.
Już to jest takie miejsce na ludzi, żeby za chwilę nie było jakichś przypału.
Ty, a tu było coś niby ten. Raz było jakaś informacja, że jakiś gościu w tej miejscowości zaginął i potem znaleźli jego trupa. Tylko że nie było właśnie w rzece, tylko na jakiejś miejscóweczce. Ale znaleźli, więc tutaj nie ma prawa nic być, chyba że...
Pokaż to.
Masz.
Tu nic nie widać, chłopie. Ale teraz obstawiam zbroję trochę. Jakiś taki chłopie zlęknięty teraz jestem.
Ja tu chłopów na SB7 zapraszam, chłopie, a my w biały dzień chodzimy i znaczy ja chodzę i mam obstawianą zbroję. Przecież jakbyśmy poszli chłopie z tymi ziomkami z tego...
Oni byli w nocy?
No i oni tu używali tego SB7.
What?
Ale nie chciałem sobie spoilerować tej miejscówki, więc też nie oglądałem całego. Proszę pluć do spluwaczki. No normalnie, żebyś nie pluł tutaj, to pluję do spluwaczki. Mega fajnie zachowane.
No to masz tutaj, lepiej tu chłopie nie stać, tu też nie jest w miarę git.
No.
To co, idziemy jeszcze wyżej?
Możemy pójść zobaczyć, no.
Ale dymy!
Ale trochę ten zapach mnie trochę przeraża, powiem ci szczerze. Tam jest jeszcze jedno zejście, gdzieś indziej. No, tak mi się wydaje.
No daj wyżej, idź pierwszy, bo ty masz latarkę.
No.
<laughs> Chyba że chcesz, to ja pójdę pierwszy.
Tak jest. Czekaj, bo tu chłopie jeszcze pająki.
Patrz, jakieś okienko. O, ale to jest tak duszno, pa jeszcze wyżej się da. Tam to musi być kurwa w ogóle nie wiadomo co. Tutaj o, patrz.
Nie no, miejscówka jest topka, powiem szczerze. Dawno nie byliśmy w tak dobrze zachowanym terenie, powiem szczerze.
Zajebiście.
Ale wiesz co, nie stańmy może w jednym miejscu, bo mi się wydaje... Zobacz, tutaj nawet nie widać podłoża.
Ej, chłopie, słyszysz to?
Możemy teraz stać na całkowicie prosto rozwalonej podłodze i za chwilę będzie piętro niżej. A tam podłoga z dołu jest tak słaba, stary, że za chwilę będziemy dwa piętra niżej.
Ej, ale...
Nie no, jest... Wiesz co? Patrz, dopiero tam się chyba zaczyna taki kompletny syf. Taki, że podłoga jest zepsuta.
Nie, to tam nie idziemy, lepiej chłopie, żeby stąd nie spać.
Ale tu jest w miarę git. Na razie. Jak będzie trzeszczało, to będę skakał najwyżej. Kurde, czuję taki niepokój jakiś delikatny, jak tu siedzę.
Ja też, ale ten nie wiem, może przez ten gorąc, że tutaj się wchodzi, jest tak duszno.
Może tak, ale no nie wiem, no czuję takie... Ten zapach, który mnie tak... Nie wiem, dziwi. Tu już normalnie aż stoję tutaj i czuję, jak tu się wszystko jest miękkie.
Chłopie. Jakbyśmy stanęli we dwójkę, to lecimy na dół.
No, też mi się tak wydaje.
No to idź nagle z okna. A ja to zobaczę po prostu to, co nagrałeś. Ale jak tu jest klimat, chłopie.
To jak coś łap.
<laughs> Kamerę. Albo weź sobie kawałek rynny i sprawdzaj.
Nie, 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 to już jest git, bo wiesz co? Tutaj mi się wydaje... Tutaj jest okej. Tu jest gituwa. Silnik. Tu już na przykład już są dziury, widać. O chłopie.
Ej, uważaj.
Yo!
Co się stało?
Stary, no noga mi chłopie z 20 centów. Dobra, przesadziłem, z 10 centów w dół poszła. To jest folia. Ja na nim stanąłem, stary, i mi się noga obsunęła. Ej, stary, już byłem pewien, że lecę, nie? Dobra, tutaj chyba nie chcę stać, bo tutaj jest...
Ale dymy, nie idź tam.
Bo tu wygląda to, stary, że jest przypała i tak tam w sumie nic nie widać oprócz dachu z tego drugiego budynku. Ale autentycznie, powiem szczerze, obsrałem zbroję, nie? Zobacz, bo to, stary, to jest...
Chłopie.
Patrz, ja jeszcze byłem w tym miejscu, to ja opie spadł ze schodów od razu. Ja, no identyko tutaj.
Gdyby złapał Wysokość budynku.
Zobacz, tam jest ta dziura.
Tak.
Tu jest ta dziura.
Ale tu stanąłeś?
Nie, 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 ja byłem obok tego.
Tą dziurę.
Ja jestem tutaj, gdzie jest to wszystko takie spleśniałe, widzisz?
Aha.
Ja tam stanąłem, zrobiłem taki krok i nagle łapie... Bo... Patrz, tu jest kolejny stary ptak. Teraz zauważyłem.
Gdzie?
No tutaj o, tu już wiem, co śmierdzi. Identycznie ten sam ptak.
Pokaż.
No zobacz, no wejdź sobie.
To ja mówiłem wcześniej, że to może drugi... A nie, to mówię co innego. One pozdychały czy co? Czy ktoś się pozabijał?
No nie wiem, ty może ktoś się potruł.
Może otruł ktoś się...
Takie ptaki to chyba nie padają, zwłaszcza, że wyglądają takie zdrowe, nie?
Dziwne właśnie.
Nie chcę zobaczyć, jak wygląda. No tutaj już na przykład pozawijali wszystko.
Ale pan, firanka została.
Ale jakbyś chciał pastę Colgate, to jak najbardziej możesz sobie zawinąć. Albo...
Ej.
Ej, to jest szafa. Zawsze mam kurde stres, jak otwieram taką szafę, bo nie wiem, co tam znajdę.
Dobra, jakiś kok.
Nie, no nie ma tu nic, jest pusto. Ej, zapomniałem o tej piwnicy.
Jeszcze piwnica. I tam jeszcze jakiś budynek. Jakieś przejście, co tam jest?
Tu jest, ale tu jest wielkie, kurde. A tu byliśmy chyba przed chwilą?
Nie, tu nie. Czy byliśmy? Nie byliśmy, bo jestem bojler.
Nie, byliśmy, tylko inne wejście, inne wejście.
Jestem bojler. Ale tam?
Tutaj jest, wygląda... Patrz, jakie tu są liny w ogóle. Profesjonalne.
Ale dymy.
No nie, to już nie ma nic.
To jest co, smycz dla psa?
Nie wiesz, co mi się wydaje, że to jakieś mocowanie do tych sprzętów. Lodóweczka.
Ej, idziemy tam czy nie? Do tej piwnicy.
No jak, chłopie?
Pusta?
No, tylko pojemniki są. Pusto, pusto. To się musiało chyba nagle stać.
Ej.
Możliwe, że to był jakiś pan bez rodziny. <laughs>
Nie no, żartuję. Dobra, to idziemy tam.
No. Ale tu jest nisko. To jest chyba jakaś mała piwniczka, wiesz? Tak, to jest malutka piwniczka. Trochę przeraża mnie to, że tutaj normalnie cegły lecą. W tym miejscu.
Ej, źle to wygląda, strasznie to wygląda.
No nie, wygląda niestabilnie na pewno. Na tyle, żeby po prostu tam wchodzić, ale... Jak to było w pewnym serialu? Nie powinienem tego robić, ale chuj.
<laughs> W jakim serialu?
O, no, chłopaki z baraku wyglądają?
Aha, nie, właśnie nie oglądałem tego nigdy.
Zajebiste.
No, tutaj jest chyba to bagno.
Bagno? Bagno? Te belki zobacz, one ledwo co stoją. To się albo musiało przechylić, albo te belki ktoś chyba pijany chyba montował. No zobacz, że to jest wszystko stary bokiem, no. Zobacz, jak one stoją. Te stropowe.
No to źle wygląda.
Patrz na ten mur, chłopie. Zobacz. Tutaj o. Do góry. Tu, tu, tu.
Chłopie.
Przecież to stoi chyba na słowo honoru. Dobra, mamy naprawdę super miejscówkę znalezioną po części. I powiem szczerze, że to jest chyba najlepiej zachowane miejsce, jakie eksplorowaliśmy, nie? Taką dobrą sprawę. Znaczy, były dobre miejscówki, ale to jest najlepiej zachowane.
Ale to jest najlepiej zachowane.
Tak pod względem takim, że nie jest zniszczone przez wandali przede wszystkim, więc moim zdaniem to jest naprawdę kozacka, kozacka opcja. Tam jest to okno, patrz.
O którym wcześniej mówiliśmy.
No, ale to...
To jest to okienko, przy którym przed chwilą byliśmy tam, nie?
Widok nie był warty tego, że mogłeś spaść na dół.
No, ale powiem ci, że obstrałem autentycznie zbroję, nie? Najszczęście jest to, że ja szedłem od samego początku pewnie, niepewnie, więc to było tak, że ja postawiłem krok i wiesz, rozłożyłem siłę tak, że nie po prostu nie postawiłem pewnego kroku, że tak, że nagle po prostu cały ciężar po prostu poszedł na prawą nogę, tylko zrobiłem cyk, zobaczyłem, że mi się noga zapadła i momentalnie zabrałem nogę, nie?
Ja też. Tak o. Kroczek, kroczek. Tak. Tylko tak sprawdzałeś. Ale to jaki tam musiał być próchno, skoro ty zrobiłeś tak troszeczkę, tam było...
No ale ja, chłopie, wiesz...
<laughs> To ile może twoja jedna noga waży? 20 kilo?
Jak noga, chłopie, jak tutaj, o.
No ale nie zrobiłeś tego kroku, bo jak cały bandziuk by siadł, to byś już leżał na ziemi.
No ale wydaje mi się, że przeniosłem co najmniej połowę ciała.